Tak można by w jakiś sposób w tej chwili określić ten czas, w jakim żyjemy, że, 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 że to jest taki czas, gdzie rządzi ta siła przebicia. I w gruncie rzeczy właśnie nie znoszę tego takiego rytmu życia, tego, tego, że trzeba tak na siłę, że tak bezwzględnie, ale ja, ja tego nie chcę, ja właśnie nie, nie nienawidzę, ale ja się, ja się nie buntuję. Ja czuję do tego no taką prawie fizyczną niechęć, ale, ale ja sama jestem tak nerwowa, że jeszcze teraz ta matura to mnie kupę nerwów kosztowało. Egzamin mam drugiego lipca. Pisemny pierwszy. Jeszcze tylko potrzebny mi jest Wasserman. Teraz doszliśmy do czegoś, co, co jest takie w przyrodzie naturalne, że większe zwierzęta pożerają mniejsze. Ani nie czuję w sobie siły, ani żadnej jakiejś takiej przynależności do tych większych zwierząt, do tych pożeraczy. Nienawidzę właściwie tych pożeraczy. A nie chcę i, i założyłam sobie i wiem, że nie mogę być tym mniejszym zwierzęciem. Dlatego myślę, że właśnie najbardziej to odpowiada mi pozycja jakiejś takiej rośliny, której żadne zwierzęta nie jedzą.
To, że ja wierzę jakoś w siebie, w przyszłość i w gruncie rzeczy tak pod spodem wierzę w ludzi i w jakieś tam... To jest chyba wynik tego, jak mnie wychowano właśnie w tych najwcześniejszych latach. To, co mi wpojono, w co uwierzyłam początkowo na słowo, to chyba pozostało we mnie jakoś do teraz.